Cześć, tu Ziemniak i Pinki. Jedziemy właśnie do kamieniołomu w Miękini. Jest to dziesiąty jubileuszowy odcinek programu Podróżuj z Ziemniakiem i Pinkim. I będziemy szukać kalcytu. Jesteśmy już w kamieniołomie. Będzie nam potrzebne coś do dłubania, coś, co ochroni nasze ręce oraz jakaś ochrona dla oczu. Pinki jest już na górze i zaczyna przygodę. My do niego dołączamy. W poszukiwaniu kalcytu. Lecz najpierw trochę historii. Miękinia to wieś w województwie małopolskim obok Krzeszowic. Pod koniec osiemnastego wieku rozpoczęły się tutaj prace nad wydobywaniem porfiru, z którego uzyskiwano materiał do budowy dróg, głównie w Krakowie. Ciekawostką kamieniołomu jest to, że znajduje się w kraterze starego wulkanu sprzed około dwustu siedemdziesięciu milionów lat. Jak już jesteście w takim miejscu i wspinacie się po skałach, to warto jest przed każdym kolejnym chwytem sprawdzić, czy dana skała się nie rusza, bo to od niej będzie zależało to, czy kolejnego dnia wstaniecie. Dziś teren ten służy rekreacji. Odbywają się tutaj między innymi zawody trialowe. Można sobie połazić lub pojeździć na rowerze, ale nas najbardziej interesuje kalcyt, którego najlepiej szukać w starych szczelinach i pęknięciach skał. Natrafiliśmy na jedną taką żyłę i widać tutaj część naszych zbiorów. Z miejsca zdarzenia Ziemniak i Pinki. Jeśli wam się podobało, lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie, no i komentujcie. Pamiętajcie, że każdy like to jest tak jakby wsadzić baterię do ładowania i ona się po trochu podładowywuje. Każdy like to jest kolejny jakiś tam ułamek procenta, a gdy osiągnie jakąś tam ilość procentów, to jest pijana. I teraz uwaga, konkurs. Osoba z top komentarzem otrzymuje kordy, gdzie chowamy część naszych dzisiejszych zbiorów. Jeśli w ciągu tygodnia ich nie odnajdzie, kordy zostaną upublicznione na stronie na Facebooku. A wtedy to już kto pierwszy, ten lepszy. Z pozdrowieniami Ziemniak i Pinki. Ziemniak T V.